Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jestem Mr. PSM98, a to jest kolejny odcinek z serii Crash Time 2 PL. Dzisiaj ruszamy na dwie ostatnie misje, myślę, że dwie się uda. One są dosyć krótkie, Liga część 9 i 10. Jak widzicie, są to dwie ostatnie misje już, więc zbliżamy się powoli do końca, ale spokojnie, jeszcze czeka nas zbieranie części oraz ostatnie misje z Złym Gliną. Jak widzieliście, Zły Glina była tylko część pierwsza, czyli musi być więcej, nie? Na logikę. Dokładnie. Zobaczymy, która to będzie misja Liga część 9 teraz. Ostatni odcinek z Crash Time 2 zrobiłem, słuchajcie, w Video Converter. I powiem wam, że fajny program, znaczy nie, no spowalnia też, do tego zaraz przejdę. Program, który, słuchajcie, zmniejsza rozmiar filmu, ale, słuchajcie, spowolni mi w ogóle grę. W sensie takim, że jest opóźnienie czasowe, nie chodzi o...
Cobra 12 calling Cobra 11. We spotted one of the fugitive speeders.
Kurczę, 10, wiedziałem, że nie 10. Chodzi mi o to po prostu, że na przykład ja zaraz wam coś pokażę, przykładowo. Poczekajcie chwilkę, mam moment, bo to muszę po prostu pokazać, wtedy to będzie jasne i zrozumiałe. Sorki za kichnięcie w ostatnim odcinku. Nawet nieźle to było słychać. O, na przykład zaraz zademonstruję, tylko coś sprawdzę. Okej, bo musimy czekać. Na przykład uznajmy, uderzyłem w ten murek. I dźwięk uderzenia tego murku pojawił się dopiero jakby na tym filmie dopiero sekundę później. Czyli wszystko zostało spowolnione, wszystko było ok.
Samir, Ben, what are you doing right now?
Wcześniej przed tym jakby wrzuceniem wszystko było ok.
Checking the road safety of our patrol car.
Stop fooling around. I just received a call from S.
No nie wiem, dlaczego tak się stało. No miała być słaba, zmniejszona jakość, ale no jednak dosyć sporo się ta jakość zmniejszyła. Bo jednak, słuchajcie, spowolnienie filmu, no to jest naprawdę bardzo, bardzo fatalne spowolnienie, bardzo fatalna rzecz. Ale to powiem wam całkiem poważnie, że myślę, że odczuliście to dopiero teraz, kiedy wam o tym powiedziałem. Tak normalnie nie sądzę, byście to zauważyli, bo to byłoby trudne do wysłyszenia tak naprawdę.
Brawo. Brawo gościu za IQ sięgające 100 normalnie. 99, przepraszam. Tak, to jest fajne. Palę gumę i jest, udało się.
That's another one off the list.
Super. Super, hiper, super. Okej, i ruszamy na dziesiątkę. <laughs> Ale szybko. Normalnie tak odcinek krótki, że normalnie nie wiem. Nie będzie co robić. Ojej. To auto będziemy robić. Będziemy znajdować części do tego auta i będziemy po prostu zmieniać. Tak będzie.
Cobra 12 calling Cobra 11. We spotted one of the fugitive speeders from the league during a traffic check. He made off and we're in pursuit, but our squad car is no match for him. We need backup.
Guess they're out of practice. Time to give our colleagues a hand, I suppose.
Yes, sir.
Yes, of course. Garnitur w paski. No nie mówcie mi. <gasps> Ja wiem. Przypomniała mi się ta misja. Ja wiem, co zrobić. Jestem geniuszem. Jeżeli ten samochód pojedzie... Tak, wiem, co zrobić. Pamiętam tą misję. Ja teraz nie kłamię, mówię poważnie. Widzicie, on tam jedzie, nie? To jest autostrada, więc on tu pojedzie wkrótce. A, widzicie, potrafię myśleć. Jeżeli moje IQ jest genialne, to myślę dobrze, bo mi się coś kojarzy ta misja. Patrzcie, jak się do mnie zbliża, widzicie? Gdzie się ustawię w ten sposób. Pięknie. I screena na face'a zróbmy. <laughs> No co mi tutaj przeszkadzasz, idiota? Okej, jedzie zaraz to.
Widzicie? Patrzcie, gdzie on już jest. Chyba że skręca, to nie. Skręca? Wiedziałem, że skręci. Fuck. I to mam limit czasowy, a zapomniałem, widzicie nawet o tym. Jestem taki głupi, ech. I are głupi, jak to się mówi. Fuck, będzie skręcał na tym. Na pas. To jest idiota, naprawdę.
Hey, I know that car. It's my special friend.
Hi, you two. Our patrol car can't keep up.
Ups.
This guy is pretty tough.
Ups, chyba go nieźle uszkodziłem.
Nothing wrong with roughing him up a bit.
No, nieźle. Ja muszę go zniszczyć do zera, aha, okej. Tamta misja mi kiedyś sprawia problem, ale właśnie dzięki temu trikowi z tą autostradą to jestem na geniusza. No i może myślę, że wam pomogę w przejściu tej gry, jeżeli ktoś by miał z tym problem. Uuu, patrzcie, jak pięknie mi idzie. Ups, ale dostał. Najlepsze zderzenie czołowe albo w tył. Dobra. Przepraszam was bardzo serdecznie. Była lekka przerwa. Teraz w ogóle nie wiem, gdzie jestem, nie? On się już dymi, no fuck. Zobaczcie, zanim teraz wszystko ogarnę, to minie dobra minutka. Całe nitro zużyłem, no. Kiedy? Ale to będzie ostatni chyba odcinek, no bo zbieranie części chcę zrobić w osobnym odcinku. Nie chcę tego robić w dzisiejszym jeszcze. Okej.
Hello, if it...
Dobra. Dzięki za dzisiejszy odcinek, to będzie już koniec. Komentujcie, subskrybujcie mnie, jeżeli film wam się spodoba. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. O, teraz coś się jeszcze pojawi.
Semir, Ben, please come to my office.
Uh-oh, sounds like we're about to get an earful.
Uwaga.
I hope not.
If I weren't your superior, I would probably admire the way you two always manage to get into the biggest mess imaginable. If I worked for television, I'd make an action series about your missions. Anyway, congratulations, gentlemen. Your success rate is impressive, as always.
Thanks, Chief.
Got anything else on your desk so we can push the rate up to 100%?
Sucker.
Semir?
<clears throat> Nothing. I've just got something in my throat.
100%? I think that will always remain every police officer's dream. There are still a couple of those league speeders on our wanted list, for example.
If there's not too much work right now, would it be okay if I used up some of my overtime?
You're so boring.
Ben?
<coughs> Nothing, just clearing my throat.
Yes, you both get to use up some of your overtime once you've tidied up your desks.
Yes, Chief.
Yes, Chief.
Oh, and speaking of clear, I'm perfectly aware that you and your colleagues sometimes get together for a little race with those impounded vehicles.
Okej, skończyłem grę, ale... Co to? Ale piękne. Obejrzyjmy to. To intro chyba tutaj było. No więc słuchajcie, teraz skończyliśmy całą fabułę i zostało nam jeszcze zbieranie części. Teraz wam pokażę mniej więcej, o co chodzi. Ale fajnie się kręci. Ale crashes. Uuu. Okej, i teraz wam coś pokażę. Uznajmy to auto i teraz na mapie pojawiły się punkty. Widzicie te punkty takie te? To są części samochodowe. Te części będziemy zbierać w kolejnych odcinkach. Także, jeżeli chcecie to zrobić, to śledźcie bacznie mój kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!